Przygotowywanie reportaży nie jest zajęciem dla cyników, raczej dla poetów, na pewno dla ludzi wrażliwych, którzy mogą swojego bohatera obdarzyć empatią, poświęcić mu dużo czasu i pozostać w jego cieniu.
Marzy mi się, aby statuetka Melchiora trafiła kiedyś do osoby, która stworzy podręcznik słuchania. Dlatego, że współczesny człowiek nie potrafi słuchać, a słuchanie to przecież klucz do zrozumienia drugiego człowieka, a zrozumienie to sedno budowania więzi. A zatem uczmy się słuchać.
Dla mnie reportaż to nieustanne opowiadanie. Opowiadanie, opowiadanie, opowiadanie i, i cały czas zapraszanie nowych ludzi do tego coraz szerszego kręgu słuchających.
Od kiedy mały i duży zamieszkali na mojej redakcyjnej szafie, gadają od rana do wieczora.
Taka to już nasza rola, mały Melchiorze, maluczkich wspierać i do rzeczy wielkich prowadzić.
Nie żebym się skarżył, ale czasem naprawdę muszę się nasłuchać i za to właśnie ich lubię.
Tworzenie reportażu jest dla mnie pasją, nie traktuję tego jako pracy. Już od kilkunastu lat zajmuję się reportażem radiowym i każda nagroda to dla mnie ogromne wyróżnienie i taka chęć do dalszej pracy nad reportażem bardzo mobilizuje.
Mistrzu, pytają, czym dla mnie są Melchiory. Świętem. Wielkim świętem. Co tam, panie, będzie na jublu w stolicy?
Sprawa dość ciężka, bo panie, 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 więc tak jak ja wiem, więc panie, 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 będzie kolektywizacja.
Mistrzu, racja. Kolektyw krzepi. Myślę jednak, reportaż lepi.
dwadzieścia lat temu usłyszałam w radiu reportaż Krystyny Melion Głębokie zanurzenie i wtedy postanowiłam, że ja kiedyś też będę robiła reportaże i z Krysią będę pracowała w radiu. Ale wtedy nigdy nie marzyłam, że będę zdobywała takie nagrody. To nieodmiennie budzi mój i zachwyt, i wielkie zdumienie.
Śmieję się czasami, że jestem takim trochę detektywem historycznym. A to jest mój Melchior. Melchior jest sympatycznym starszym panem. Najbardziej sympatycznym starszym panem był mój ukochany tata, a Melchior jest zaraz za nim. Bardzo go lubię.
Szanowni Państwo, wyróżnienie to jest
Premiera roku i radiowy reportażysta roku. To kategorie dla autorów, których tworzywem jest dźwięk.
Do nagrody w kategorii Inspiracja Roku jury nominowało następujących autorów. Angelikę Wiśniak, autorkę reportaży prasowych zgłoszoną przez Fundację Głos Ewangelii, Tomasza Wiśniewskiego, Henryka Dedo i Waldemara Kasperczaka, zgłoszonych przez Fundację Głos Ewangelii.
Irenę i Jerzego Morawskich oraz Agnieszkę Zwiefkę zgłoszonych przez Telewizję Polską.
Nazwiska zwycięzców w kategorii Inspiracja Roku ogłoszą pani prezes Jolanta Wiśniewska oraz pan Henryk Cichecki, członek zarządu Polskiego Radia. Zapraszamy serdecznie na scenę.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło poinformować, że w kategorii Inspiracja Roku jury postanowiło przyznać dwie równorzędne nagrody. Jedna z nich, jak uzasadniono, za reportaże prasowe o powinności artysty, o obowiązku, jaki on ma wobec własnego talentu, wobec świata, wobec tego, kto mu ten talent podarował. Statuetkę Melchiora otrzymuje pani Angelika Kuźniak.
Kategorii Inspiracja Roku jury postanowiło przyznać równorzędną nagrodę także twórcom telewizyjnym za wnikliwą opowieść o wielkiej potrzebie miłości. Otrzymują ją Irena i Jerzy Morawscy.
Nagrodę w imieniu państwa Morawskich odbierze pani Magdalena Borowska z redakcji filmu dokumentalnego programu Pierwszego Telewizji Polskiej.
Ponadto w protokole jury wyraża uznanie dla konsekwencji, z jaką reporterzy polityki piszą o współczesnej Polsce, dla ich wnikliwości, dla bezbłędnej, często kunsztownej formy, jaką się posługują. Laureatów prosimy o zabranie głosu. Kim jest radiowy reportażysta roku dwa tysiące czternastego? Panie prezesie, prosimy o ogłoszenie nazwiska zwycięzcy.
Szanowni Państwo, to wielki honor dla mnie, że mogę wobec Państwa i wobec słuchaczy Radiowej Jedynki poinformować, ogłosić, że reportażystką radiową roku dwa tysiące czternastego jest pani Agnieszka Czyżewska-Jacquemin z Rozgłośni Polskiego Radia w Lublinie.
Pani Agnieszka wchodzi na scenę, brawa trwają.
Ten zaszczytny tytuł jury przyznało za znakomity warsztat i zwrócenie uwagi na nowe zjawisko relatywizmu moralnego we współczesnym społeczeństwie. Dołączam się do gratulacji. Pani Agnieszko, i żeby tradycji stało się zadość, oddajemy Pani głos.
Znaczy, mi po prostu odebrało mowę. Ja, ja jestem od słuchania, właśnie jestem osobą od słuchania, więc tylko bardzo serdecznie podziękuję i jury, i wszystkim, którzy mi pomagają w pracy nad reportażem, przede wszystkim też realizatorom i bohaterom, którzy mi zaufali. A tak sobie myślę, że tak naprawdę to za każdym razem, kiedy wręczany jest ten Melchior, to wygrywa reportaż i jego siła opowiadania o świecie i emocje. Dziękuję bardzo.
Prosimy Państwa o pozostanie na scenie. My wykonawcę i słuchaczy.
Dzień do Tomaszowa, może tam jeszcze z wierzchem słodkim ta sama cisza twarz wrześniowa. Jeszcze mi tylko z oczu jasnych spływa do wary kropelka słona, a ty mi nic nie odpowiadasz i jest zielone winogrona.